Witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z Isaaczka. Myślę, że dzisiaj zrobimy sobie ranik. No właśnie, kim by tutaj sobie zagrać? Mamy Apollina odblokowanego, ostatnio Becią poszło nam naprawdę nad wyraz dobrze. A może Judaskiem sobie dzisiaj zagramy? O, akurat książka Book of Belial się tutaj pokazała, więc może to jest znak. No to... No, tak. Tak, tu jeszcze suchar, fajnie. No, okej, stracę trochę damage'a. Strzelam podwójnie, z tymi samymi tearsami. I okej, straciłem trochę damage'a, absolutnie mnie to nie boli. Nie boli, nie. Nie waż się. Okej, tu nie ma nic ciekawego, szkoda, że nie ma soula, jakby był soul, to w ogóle by było perfekcyjnie już. Mam i tak większy damage niż bazowy z tym 2020. I tym Quality 4. Jak się tu nie cieszyć, nie wiem. Mam radę tak, żeby to sobie otworzyć? Oczywiście, że tak. Wystarczy tylko chwilka pomyślunku. Ale tutaj by mi się latanie przydało. O Jezu, albo dwie bomby chociaż. Albo jedna, żeby z skrzynki bomba wypadła. To było coś fenomenalnego. A tutaj koledzy trochę za dużo spamicie pająków. Za bardzo pajęczo się tu zrobiło. Nie przeginaj, nie przeginaj, nie przeginaj z tym spamieniem. Okej, okej, może to nie jest latanie, liczyłem na to, ale... Zdążę. Okej, to jedna, to druga. Zobaczcie, się chwilę mnie odzywałem, ale musiałem bardzo dobrze się kminić, żeby zdążyć. Na szczęście mi się udało. Nie było nic ciekawego w tych skrzynkach złotych. To jest szkoda akurat. To jest akurat duży minus. No ale nie zawsze może być super. Szczerze dostałem item Quality 4 na start, nie mam prawa narzekać na cokolwiek. A bossem jest The Hound. Odpalamy sobie książkę. 7 damage'a i tak. Najpierw duszki te mniejsze, najpierw jeden, potem wyjdą dwa. A potem sam Hound, bo on obecnie jest nietykalny, dlatego ma taki biały pasek. No i zaczynamy z panem Hountem. Pana Hounda średnio lubię. On strzela Brimstone'em albo Tearsami, więc trzeba uważać, kiedy właśnie robi różne mimiki swojej twarzy. Bo może być bardzo, bardzo niemiły, ale tu sobie nie poradził. Ej, mamy damage, nadrabiamy to, co straciliśmy względem wzięcia 2020. I nie widzę mapy. Ała. Ała, ała, ała. Mapy nie widzę na drugim piętrze? Nie, no to sobie nie poradzę w tym ranie już. Ja myślę, że to już koniec. Oczywiście nie będę brał absolutnie Devil Deala, pójdziemy sobie na Angel Deal w tym ranie. Nie będziemy raczej próbować zrobić mega szatana jak w poprzednim podejściu, a to ze względu na to, że też chciałem wam pokazać i w końcu odblokować Jakby nie było, drugą część, czyli nie negatyw, a no zdradzę nazwę Polaroid, zachodzenie do drugiej strony, czyli nie do szatana, a w stronę można powiedzieć Boga, do katedry. Taki jest cel dzisiaj, dotrzeć do piętra, na którym jest jeszcze nie było, jakim jest katedra. No i lecimy póki co. Mamy świetny 2020, to jest taki game changer. Tu jest skała z X-em, więc zapraszam. Pięknie, jest Soul Hearcik, kolejną O kurde. O, Lil Hound. Pokonałem Hounda. Mam Hounda. Myślę, że zrobimy tak. Dostaniemy się tu i tu. To nie było, wsadzimy sobie to tutaj. Nie mam klucza, wiem. Ale liczę, że mi dropnie. Tak serio. Ja wierzę, że jeszcze klucz mi dropnie. Mam w ogóle 15 monet, więc fajnie jakby dwa klucze mi nawet dropły, bo stać mnie na pójście do sklepu. No, tutaj mieliśmy też upgrade sklepu do poziomu numer 3. Co jest, no jakby nie było, fenomenalne. A tutaj pyk, pyk, pyk. Słabizna. Słabizna lekka, słabizna lekka. To nie tak powinno wyglądać. Jak widzicie, ten Lil Hardzik sobie leci, firuje też przeciwników, oni się boją, gdyby mieli na mnie raszować na przykład, to by po prostu tego nie robili. Oj, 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 robi się napięty. O kurde, no i teraz pytanie. Dobra, ryzykuję i tak tam jest złota skrzynka. Judgment i tu hajs. Okej, to odpalamy Judgmenta. My kolegę wypłacimy sobie. Może on rzuci klucz albo coś. On rzuca Black Beana, który sprawia, że jak dostanę damage, to pierdzę. No, to jest jakaś trutka, więc nie najgorzej. Jest boss kanały, jest Gemini, siema kolego. Tęskniłem za tobą. O, widzicie, już mnie nie raszuje, jest sfirowany razem z tym młodym, że tak powiem. Ja wiem, że to określenie młody, stary to jest głupie, ale tak łatwiej mi jest rozróżnić. Mamy Hellwapa. Oczywiście nie zaglądamy do deala, nawet pomimo tego Hellwapa. Zostajemy sobie na Angel... Uuu, biblioteka i Super Last. On może rzucić Deadcata, jak się nie mylę w ogóle. Taki fun fact. Dał ją Hearta. To chyba nie on może w takim razie rzucić jednak Deadcata, tylko chyba Ultra Pride. Jeżeli się nie mylę. Akurat. Po prostu mi się czasami też to miesza. Dwa klucze, perfekcyjnie. Wchodzimy do biblioteki. Przemiana Bookworma. Bingo, to jest przemiana Bookworma. Dodatkowo Soul Heart i większa szansa na Angel Dealka. Ze względu na trzymany przeze mnie Book of Belial obecnie. Teraz czasami strzelam nie dwoma, a trzema tearsami. I Ouroboros Worm. Patrzcie na takie śmieszne tearsy. Ok, zwiększa mi to bardzo tearsy, zwiększa mi to range'a, ale dla swojej wygody nie będę tego brał. Po prostu. Uważam, że to głupie. A tu jest skała z X-em, tyle, że ja nie lata. Co? Co ma latanie w ogóle? Chciałem powiedzieć, że bomby nie mam, nie wiem, co mi się odwaliło w głowie. Nie wiem, jaki proces myślowy musiałem przejść.
Tough Love. Bardzo fajny item. Tu by się przydało jak najwięcej lucka na zębowe tearsy, które walą, jeżeli dobrze pamiętam, dziesięciokrotność moich obrażeń. Co możecie pomyśleć, ile to jest, biorąc pod uwagę, jaki mam damage. Szkoda, że ta bomba, tylko nie taka, jaka byłaby mi potrzebna, cholera. No, tu by się latanie przydało, nie ma co. Tu by się latanie bardzo przydało. Słabo. Słabo, słabo. To kolejny sklep, który omijam. Trochę lakuje na pick-upach jednak w tej grze. Oj, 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 oj. Szczerze, nie wiem, czy trochę. Znaczy nie wysłużę się moim Hauntem na starcie. Okej, gdyby coś, możemy sobie zaraz tą skałę z X-em rozbroić, to żaden problem. Póki co lecimy dalej. Telescope Lens. Szczerze, spoko, to jest po prostu większa szansa na planetarium. Już od przyszłego piętra, bo teraz, jak widzicie, statystyki się nie zwiększyły. Jeżeli się nie mylę, Telescope Lens zwiększa naszą szansę na planetarium aż o 9%. Tu oczywiście mam miejsce apokalipsy przez użycie Book of Revelations. Odpalam sobie już od razu tutaj, że tak powiem, Book of Belial. Czemu nie poszedłem rozwalić skałki z X-em? Jeżeli zespiłem się Angel Deal, to wolę rozwalić statuę anioła. Oj, tutaj chyba zrobię na chwilę nawet tak. Blood of the Martyrs. Odblokowujemy Trisagion. To jest damage. Czy ja jestem w stanie rozwalić dwie statuy naraz? Boję się, że nie, więc postawię to tak. Jestem w stanie rozwalić dwie naraz. Będę miał dwa klucze. No chyba, że tu polegnę. Wziąłem specjalnie, jak widzicie, też Perfection. Jeżeli dostanę hita, to Perfection tracę. No i właśnie straciłem, ale pokonałem cięższego anioła i miałem co chwilę zębowe strzały. Dzięki temu szybciej ich poskładałem. Pięknie, co to pigułka? Infested, ale daje mi jednego pajączka. Bierzemy teleskop lensy. No i lecimy dalej. Nie mam bomby przez to, już tej skałki z X-em sobie nie zniszczę. Ale powiedzmy, że mi to nie boli. Nie jakoś bardzo w każdym razie. Chociaż ta bomba to by była fajna, jakby jeszcze dropła. Może jednak, no. Wierzymy. Kurde, jednak nie. No ale mam dwa lucka. Może akurat coś wypadnie z maszyny. W końcu ona po coś jest. W razie monetę. I wybuchło. Ale dała bombę i 15 monet. Czyli w sumie wyszedłem bombę do przodu. Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Czy ja chcę wchodzić do Curse'a? Nie. Bomba klucz. Czyli zyskałem bombę, dostałem klucz. Czyli mogę wejść do sklepu. Let's go. Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Chaos. Nie, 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 nie. Chaos nie. Co to za karta? High Priestess może być.
Okej, wymieszana pula przedmiotów brzmiałaby fajnie na Game Break, ale biorąc pod uwagę, że lokuje się pod Angel Deal, to jest totalna głupota, jeśli bym to sobie zrobił. Niestety, to był self-sabotaż, to się nie, to jest bez sensu. Curse of the Blind nie widzę itemów, plus 24% na planetarium, a ja itemów nie widzę. To brzmi jak nieśmieszny joke. To brzmi jak totalnie nieśmieszny joke. To boli. To naprawdę boli. Jezus Maria, ostatnia. Być bardzo. Bomba. Uuu, la la, Eternal Hearcik. Wiem, że jak grałem Betaniem, to w ogóle zostawiłem Eternala gdzieś tam na piętrze, pokonałem Bloata i spieprzyłem <laughs> niżej. W ogóle jak sobie patrzyłem potem na materiał, to się kapnąłem, że tak odwaliłem. A to jest w ogóle szansa na Secret Room. Bingo. Okej, wysadzę żebraczka. Mamy 28,3 na Angel Deal. Szkoda, że jednak branie kluczy nie robi tego, że wiecie, nie? Skoro biorę deala z Devil Deala, to już zamykają mi się Angel Deale totalnie, nie? No chyba, że zyskałbym jeden item, który to wypatrza. Co jest tutaj? Technology, czyli strzelam parokrotnym laserem. Mam 666 damage'u i w ogóle. Niesamowite, co mi dało Blood of the Martyr. Niby anielski, a jednak piekielny. A właściwie diabelny. Diabelny laser w takim razie, bo się kapnąłem przy laserze. Diabelny laser. Niech będzie. Faktycznie działa dość diabelnie i rozkraja wszystko jak leci. Bardzo ładnie. Co to za karta? Kim ja jestem, żeby tego nie wziąć? Powiem tak. Chciałbym jedną monetę i kupić ten item. To jest szansa na to, żeby to było jednak coś związanego z na przykład Black Candle i brakiem klątw. Byłoby mi tak bardzo na rękę, że nawet nie wypowiem jak bardzo, bo statystycznie nie jestem w stanie obliczyć tego i tak procentowo, ale wiadomo. Słuchajcie, dziękuję bardzo. Tutaj szybko trzeba zadziałać. Łatwiutko. Piguła. Co jest? Oddaję, oddaję ten ranik. Bardzo teraz. Jest moneta. Będziemy szli zaraz sobie do sklepu, no spokojnie. To jest serduszka z przeciwników? Absolutnie nie. Uuu, jeszcze jesteśmy na Soula tam. No to jest coś mocnego. To jest naprawdę mocny run. Tym Judasem. Mogę pójść na tego mega szatana, nie? I teraz się zastanawiam, bo ja bardzo szybko sobie spełniłem ten kluczyk. Mam czas 10 minut na Cavesy dwójka. Do 12 są ok, ale ja mam 11 w sumie. Test kompas. To też nie jest złe.
No i trzeba myśleć. Okej, wiem, że się nie zrespiło planetarium, bo mam pokazane to już na mapie, jak widzicie, że tam obok jest tylko i wyłącznie Sacrifice Room, na którym bym mógł się ranić, czego nie chcę robić, bo to głupie. Bossem będzie Fistula. 1330 damage z Book of Belial. Naprawdę solidnie, naprawdę solidnie muszę rzec. Muszę te mniejsze scrapy sobie porozwalać, bo ja sobie zaraz nabrudzę. I będzie problem, bo sobie nie poradzę. Dało mi Devil Deala na 11,1? Chyba żart. Co za joke. Nie dało planetarium. Let's go. Okej, podłogowe robaczywki. Ty, nie zabiłem. Jaki hit. Hit. Serio. Jeden klucz mi jest tak naprawdę potrzebny na całe piętro, tylko do Treasure Roomixa. No, oczywiście, że go nie dostanę, po co lol. Nie wierzę, że to był tylko taki pokój. Pierwszy raz chyba trafiłem Conlaya w Isaacu. No się trafiłem go 700 razy, ale po prostu nie pamiętam. <laughs> Co ja. Okej. Mimo że nie latam, to z chęcią sobie tak zrobię to. No kurde, ale klucz to by mi się przydał, gro. A wiem, że może nie zawsze. No nie, no gro, to teraz też jest trochę przegiapałem. Tak serio. O, technologia akurat bardzo na plus w takich pomieszczeniach, bo nie muszę walić w pół głowy. Laser przechodzi przez wszystko. Jest klucz, zaraz sobie wejdziemy w takim razie do... Uuu, skałka z X-em, dzień dobry. Kolejny sucharcik. Kolega nie wie, jak się skacze, bo zapomniał ze strachu. To jest i tak pierwsze piętro, więc sobie wejdę na bossa. Bossem będzie Monster dwójka. Jak ja cię nienawidzę, stary, bardzo. Oczywiście procenty się nie zwiększyły na Angel Deal, ani na Devil Deal, dlatego że jakby nie było, to ja dostałem Devil Deala, co mi zresetowało, co dostałem od pocisku z muchy, unlucky trochę. Tears na laser jak najbardziej. Shot speed na laser nie wpływa, to wpływa tylko Tearsy na częstotliwość strzelania tym laserem. Prawie się w te kolce wpieprzyłem, nie? Ej, tu może być w ogóle Secret Room. Bingo, nie muszę zrobić klucza. Co ty tu robisz, gościu? Wytłumacz się. Tinsel. Nice. Bardzo nice. Tinsel akurat jest perfekcyjny. Blood Eye. Kolejny familiar. Kręcący się, więc też będzie mnie chronił. Nie takie złe, jakby się mogło wydawać. Kolega już nie wie, gdzie biec. Chaos Card biorę. No tak, biorę. I wezmę, niezależnie co dostanę, i tak biorę Chaosa. Biorę Chaos.
Jednak Chaos Card jako możliwość zabicia każdego bossa poza bestią albo Delirium. Tu są bossy, których jeszcze nie widzieliście. Jest perfekcyjna i nie widzę potrzeby, żeby dosłownie nie musieć tego robić. Let's go, let's go, let's go. Jest i planetarium. Let's go. Let's go, lecimy dalej. A może ja pójdę na hashi? Zastanowimy się, zastanowimy się na spokojnie. No boss rush też bym mógł pójść, dlatego że moja książka by się stakowała w ogóle damage'owo z każdym użyciem na boss rushu. Jak możecie się domyśleć, może być piekielnie potężna. Ej, coś jeszcze tu żyje? Jakim cudem ty się tu znalazłeś, gościu? Znowu nie mam kluczy, god damn it. Dajcie mi klucze, jak mam iść na hasza, to ich naprawdę potrzebuję. Nie bądźcie tacy, tak serio. Klucze? Kolejne białe. Okej, może być. Klucze? Bomba. Monety nie biorę, to się aż nie opłaca. Dobra. Secret room? Nie. Tu nie może być. Kurde, robi się problematycznie. Jeszcze tu lekka lipa. Jak są drzwi, to one są tu, dobra. No i tak, tak. Secret room? Nie. Tylko ja też się nie dostanę tak łatwo. Szkoda. Tutaj? Może tu na dole, to by było śmieszne. Do dupy. Do dupy. Jak ja się nigdzie nie dostanę, to to będzie tragedia. Okej, na arenę mógł się jeszcze dostać i to boss challenge roomową. To byłoby całkiem spoko. Nie ma co. Okej, raczej nic nie blokuje Secret Roomu. Ale wolałem sprawdzić, bo mało punktów w ogóle z wow. Bingo. Jest klucz. Perfekcyjnie, co jest tu? Czemu to jest ręcz? To jest tragiczne, bo to nic mi nie daje, nie? Tak totalnie, to jest dla mnie zero value. I teraz myślę, Treasure Room czy planetarium? No chyba planetarium, tak szczerze. Mars. Kurna. Fajnie, jak double sobie kliknę, to mogę właśnie tak rushować i się wpieprzyć w przeciwników, to się naładuje, o i mogę znowu. No, to jest item, ale ja nie lubię tego itemu, jest taki kinda not valid item dla mnie. Ja wiem, że dużo osób lubi i to jest też dobre do na przykład szybszego poruszania się, jak potrzebujecie. Ale ja za tym itemem po prostu nie przepadam.
No, wolałbym Treasure Room chyba. No ale nic, ale nic. No i super, zaraz się tam wrócimy. No, ale to było bez sensu. Dwóch bomb bym teraz potrzebował. No robi się tak niemrawo z tymi pick-upami. Jest bomba jedna, ale zwiedzamy dalej. Dlaczego? Bo i tak zostało mi dosłownie dwa pokoje. No boss rush zdążyłem, nie? To jest w ogóle to. Są dwie bomby. Okej, dobra. Myślę, że zdążę wejść na mamę i ją pokonam. Pierwsze. Perfekcyjnie. Drugie. No i jak nie stracę nic i przejdę na kolejne piętro, to już w ogóle będzie perfekcyjnie. To będzie taki majstersztyk. Myślę. Zobaczymy, co w Treasure Roomie jeszcze świszczy i piszczy. Może coś fajnego. Może kolejne Quake 4. Big Towers, dobra, on się może przydać akurat. I idziemy na walkę z mamą. Tak szczerze, to 2020 na początku parę tam itemków, ale tak dalej w las. Ten run stracił na tempie. Tak szczerze. 18 minuta, mam dwie, żeby zrobić. Ja nie mam Judasem Boss, nie, nie mam, dobra, nie mam gwiazdki. Wolę się upewnić. Lecimy. Czekałem, żeby się Big Chavers jeszcze w nią wpierdzielił. Bo to po prostu jest valid. Jeszcze się tam zdaszowałem przez przypadek. Akurat to był przypadek. Chciałem się zdaszować. Teraz mogę, a nie mogłem, fajne. Wydaje są niestety zbugowane. Jest Angel Deal. Mamy czas, no spokojnie, więcej damage'u. Wow, ile zdrowia. Zrobię tylko to tak. Co w boss rush? Nie gadaj, że muszę się zranić, żeby dojść się do jakiegokolwiek itemu. Jak już mam wybrać, to biorę ten. Lepsze tearsy, które są zawsze w cenie w Isaaczku. No nie, zapominam, że mam tego, to mi zepsuje cały run niekiedy, jak będę chciał się tak swiftly move'ować. To tak dla pokazania wziąłem, ale ja normalnie tego itemu po prostu nie biorę. Jak widzicie, dostałem i tak plus 1 do parady damage'a, dlatego że jednak się skaluje ten item. Pyk, Maska niesławy pokonana. Ej, ej, chwila, chwila, chwila. Light Ovum pokonany, gdzie jest Larry? Larry też są harta, bardzo ci dziękuję, Larry. Dużo czempionów mi się wydropiło, zauważyłem. Nie szkodzi. Czy Dingle, Nara Dingle.
Terglingsy i o Jezus. Zrespiłeś się w tak beznadziejnym położeniu, że tego się nie dało uniknąć, nie? Totalnie. O kurde, blow. Na szczęście zdążyłem tego uniknąć. Jest Ill Hound. Jesteśmy w połowie boss rusha. Nienawidzę tego dasha. Przyrzekam, że nim gardzę. Bardzo mocno. Kostur. Nie zdążył hitnąć, nawet nie sam def. Odblokowałem Seven Seals za pokonanie wszystkich jeźdźców apokalipsy. Nienawidzę tego dasha, no przyrzekam, że go nie cierpię. Powinienem sobie dokładać nawet książki już powoli. Przez to, że jestem tak overpowered. Gemini po raz drugi, dzień dobry, kolejny. Jak widzicie, cały czas coraz mniejszym ładunkiem, ale po prostu skaluje się mój damage, co jest mega fajne. Ty się wysuniesz z tej podłogi, wiedziałem, że gdzieś we mnie, tylko tak potrafisz. Carrion Queen, jej nie lubię aż tak. Nie ma to ostatecznie jak widzicie znaczenia. Pyk. Dał mi Soul Hearta, wow. O kurde, to na nią to przeszedłem, myślałem, że go zabiłem. Co mamy go? Jest ostatnia fala. Oj! Mega grubas i parę wybuchowych muszek. Czyli już w sumie nic nie zostało. Let's go! Judas Shadow has appeared in the basement. Odblokowaliśmy something stick in the depths. Nie biorę tego, nawet nie myślę, że to... To było chamskie. Weźcie, wypierdolcie mi dasha z ekwipunku, błagam. I hate this. I hate this. Why this is such stupid thing? Oh my god. Wow. Myślałem, że przejdę dwa pokoje i mam bossa, nie? Niedoczekanie moje. Mogę? Lol, nie trafiałem czy co? To było dziwne. Ja bardzo szybko sobie dojdziemy do bossika. To też dlatego, że boss rush zabrał trochę czasu. Okej, pierwszy z paru kluczy, których bym potrzebował. Mogę dostać na spokojnie. Mama Gertie. Który to już raz się widzimy. Fart. Bardzo duży fart. No nienawidzę tego dash, to jest takie głupie, no przyrzekam. Że czasami musisz się młynąć tak delikatnie. Czemu to się tylko double? O, nie widzę mapy. To już jest dupa. Myślałem, że ją zabiłem. Przyrzekam, że myślałem. Tu akurat dostałem z własnej winy. Powoli sam głupio wyczyszczam się ze zdrowia. Ratchet. I dostałem od czegoś. No teraz to już na pewno, nie? Jakie to jest głupie.
Klucz, bomba, nie. Czabersy i to takie małe te żyjątka. Jeszcze Chapdet. Oj, ale widać tam różnicę damage'u. Między tu. O, ale widać tą różnicę w damage'u. Oj, na hasza nie pójdę, nie mam buildu na hasza. Ja hasza nie pokonam z takim kombem. Za słaby jestem totalnie, żeby haszę porobić. Ja haszowi to nic nie zrobię. Tak totalnie, zero. Chociaż... O, pomyślę jeszcze nad tym. W sumie mam KS Carda. I kiedy go wykorzystać, jak nie teraz, prawda? Banger. Książkę wykorzystuję tutaj. Proszę o tego Angel Deala. Bardzo, bardzo proszę. Dziękuję. Holy Water, nie będzie. To jest całkiem dobre. Czy ja chcę na hash? Nie. Nowe piętro. I tak wam pokażę. Witam was w katedrze. Gdzie was? W prawo. Pięknie. Tutaj już nie ma szans na Angel Devil Deala. Już spokojnie. Holy Water jest fajne, więc się cieszę, że ja dostałem. Nienawidzę tych gówien. Brimstone'owe gówno są do wysrania z tej gry. Pięknie, jesteśmy dwa pokoje od bossa. Oj, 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 oj. Musiałem się wpierdzielić w Tirsa, wiedziałem. Któregoś musiałem. Dobra. Witam was na bossie, jakim jest Isaac. I zabiłem go KS Cardem, sorry Isaac. Zapraszam na ending. Odblokowujemy gilotynę, głowa nam spadła po tym, co Jezusowi zrobiliśmy, ale przynajmniej udało się ugrać kolejny runik, także jest bardzo fajnie. Ja bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Oczywiście standardowo widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się i cześć!